Środa, 22 dzień lipca, Łukasz Kocur. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Dziennik 71 News, w którym już za chwilę. Dolnośląskie obchody Święta Policji. Zmiany na rondzie Regana? Dłużej bez wizyt na Grabiszynie. Święto Policji to data szczególna dla funkcjonariuszy, a także czas awansów, nominacji, odznaczeń oraz podziękowań zarówno dla samych policjantów i pracowników policji, jak i tych, z którymi na co dzień oni współpracują. Dolnośląskie obchody z okazji 96. rocznicy powołania Policji Państwowej połączone z wręczeniem sztandaru Komendzie Miejskiej Policji we Wrocławiu odbyły się dziś, 22 lipca, na wrocławskim rynku.
Święto Policji to wyjątkowy dzień dla każdego policjanta. To moment, w którym chociaż w niewielkim stopniu wynagrodzona jest trudna służba drugiemu człowiekowi. To także dobra okazja do podziękowania wszystkim, którzy wspólnie z policjantami na co dzień angażują się w budowanie bezpieczeństwa wśród mieszkańców Dolnego Śląska.
Dzisiaj ponad 2600 funkcjonariuszy z Dolnego Śląska będzie otrzymywało awansy na wyższe stopnie, ale także ponad 200 policjantów i pracowników otrzyma odznaczenia. To są odznaki Zasłużony Policjant, to są medale za długoletnią służbę. 16 osób reprezentujących m.in. samorządy lokalne, policję czeską, także czy też inne instytucje, które z nami na co dzień współpracują, otrzyma medale Zasłużeni dla Policji.
Przy tej okazji prezentowany był również specjalistyczny sprzęt policyjny.
To są różnego rodzaju pojazdy specjalistyczne ruchu drogowego, m.in. ambulans obsługujący wypadki drogowe. To także sprzęt specjalistyczny policyjnych antyterrorystów, m.in. roboty, które wykorzystywane są przy niebezpiecznych materiałach, broń. To także sprzęt policjantów z komisariatu wodnego, m.in. poduszkowiec, który umożliwia nam działanie zarówno na lądzie, jak i na wodzie. No i dość poważnych, dużych rozmiarów pojazd, tak zwane centrum monitoringu.
Podczas święta obecni byli również funkcjonariusze Samodzielnego Pododdziału Antyterrorystycznego Policji. Przeprowadzili oni pokazową akcję odbicia zakładników z rąk terrorystów. Policja traktuje swoje święto również jako okazję do nieustannego przypominania obywatelom o zasadach bezpieczeństwa, np. drogowych.
No pamiętajmy o tym przede wszystkim, że to bezpieczeństwo jest najważniejsze. Dzisiaj mamy szereg kampanii mówiących o tym, tak? Są to kampanie nawołujące do stosowania się do przepisów ruchu drogowego. Jeżeli chodzi o kierujących, przed wyjazdem no na pewno przygotować się do tej podróży wakacyjnej. Jeżeli to jest ta podróż długa, zaplanować sobie to.
Więcej może postojów, przemyśleć, może o tym pomyśleć o temperaturze w tym samochodzie, żeby to też nie zakłóciło, jakoś wpłynęło na naszą podróż.
Uroczystości uświetniło przekazanie przez prezydenta Wrocławia Rafała Dutkiewicza sztandaru dla Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu. Nadanie sztandaru, symbolu patriotyzmu, męstwa i honoru, jest wielkim wyróżnieniem. Dla jednostki policji ma rangę szczególną. To najcenniejszy dowód uznania za trudną i niebezpieczną służbę, ale także symbol wdzięczności ze strony społeczeństwa dla stróżów prawa.
W kwietniu tego roku Urząd Miejski zlecił Politechnice Krakowskiej wykonanie ekspertyzy zawierającej opinię i rekomendacje w zakresie utworzenia dwóch przejść dla pieszych przez jezdnię na wyspę centralną Ronalda Regana. Miejsce we Wrocławiu, które stanowi jeden z najważniejszych węzłów komunikacyjnych miasta. Przejście dla pieszych miałoby powstać w dwóch miejscach, od strony wyspy południowo-wschodniej z przystanku linii tramwajowej nr 1, to jest z kierunku mostu Zwierzynieckiego, oraz drugie od strony północno-zachodniej z placu przed centrum handlowym z kierunku ulicy Szczytnickiej.
Najpierw badania, czyli właśnie sprawdzenie, ilu pieszych przemieszcza się. Na tym się skupiliśmy, bo choćby dane odnośnie natężeń ruchu drogowego można odczytać z ITS-u. Później określenie tych relacji pomiędzy którymi wlotami i to jest dosyć trudne zadanie, więc tutaj własną jakby autorską trochę technikę przyjęliśmy. I określenie na podstawie tych 24-godzinnych pomiarów, obserwacji z użyciem kamery wideo, określenie ilości zachowań nieprzepisowych ze strony pieszych, kierowców, ewentualnie motorniczych.
To przejście jest specyficzne, bo to jest to największy węzeł komunikacyjny Wrocławia. Tam jest przez godzinę przejeżdża 130 do 150 pojazdów komunikacji zbiorowej. Jest około 6 tysięcy użytkowników pieszych, mówimy oczywiście o godzinie szczytu, a zatem jest to naprawdę potężny ruch, który trzeba odpowiednio zabezpieczyć. Do tej pory zabezpieczaliśmy go, rozdzielając ten ruch i prowadząc ruch pieszy w tunelu. Teraz zastanawiamy się nad tym, zgodnie z polityką mobilności, aby spróbować również dać alternatywę taką bez barier architektonicznych, czyli bez potrzeby schodzenia pod ziemię.
W opublikowanej ekspertyzie czytamy, iż utworzenie przejść ma przynieść korzyści dla ruchu pieszego w postaci oszczędności czasu, średnio od 20 do 55 sekund, w zależności od przejścia i ustawień sygnalizacji wewnątrz wyspy centralnej.
To, co jest niewiadomą, to to, czy nie spowoduje to strat czasu dla tych wrocławian, którzy są w autobusach i w tramwajach, którzy przejeżdżają przez te rondo. I to jest właśnie to, co będziemy sprawdzać w najbliższych tygodniach i miesiącach. Chcemy to zrobić do końca tego roku. Jeśli uda się pogodzić te dwie grupy, czyli pieszych Na wyspie centralnej Ronda Regana i pasażerów w autobusach i tramwajach, to tak, to wtedy powiemy, wyznaczamy przejścia i te przejścia powstaną w przyszłym roku.
Zanim to wszystko nastąpi, zarządzający ruchem będzie w formie pilotażowej wprowadzać zmiany ustawień sygnalizacji świetlnej na przejściach dla pieszych na wyspie Ronda, zapewniając pieszym tzw. zieloną falę oraz starać się ograniczyć maksymalną prędkość pojazdów MPK wewnątrz ronda do 20 km na godzinę.
To jest kwestia określenia wewnątrz, jakby mamy do czynienia z pieszymi, którzy przemieszczają się pomiędzy peronami dzisiaj i ich jest znacznie mniej niż będzie się po wyznaczeniu, ponieważ to, co było podkreślone, dzisiaj jak już muszę przejść tunelem, to wychodzę, mam przejście, wyjście na poszczególne perony, czyli już wychodzę tam, gdzie jest mój docelowy peron. Tutaj będę przechodził na peron pierwszy, ale moim docelowym może być dopiero czwarty. W związku z czym będę naturalnie zasilał te przejścia i przechodził przez te przejścia. W związku z czym to jest ten konflikt pomiędzy liczbą pieszych, pomiędzy pieszymi a pojazdami transportu zbiorowego, który jest tutaj ewidentny.
Z ekspertyzą Politechniki Krakowskiej możecie Państwo zapoznać się na stronie internetowej wroclaw.pl. Są miejsca we Wrocławiu, które jeszcze odczuwają skutki nawałnicy, jaka przeszła w miniony weekend. Prace polegające na sprzątaniu i usuwaniu konarów prowadzone są na terenie całego miasta i mogą potrwać nawet do końca tygodnia. Mowa, drodzy Państwo, przede wszystkim o cmentarzu na Grabiszynie.
Dłużej bez wizyt na cmentarzu Grabiszyńskim. W związku ze skomplikowanym sposobem usuwania szkód po nawałnicy, Zarząd Cmentarzy Komunalnych wydał orzeczenie o przedłużeniu okresu zamknięcia cmentarzu na Grabiszynie do piątku 24 lipca. Jest ze mną rzecznik spółki odpowiedzialnej za usuwanie szkód, Anna Bytońska. Proszę powiedzieć, na czym polegają te skomplikowane metody?
Jeśli chodzi o sprzątanie na terenie miasta, to polegają te metody oczywiście przede wszystkim na usuwaniu zwalonych drzew, odsuwaniu na bok, a następnie na sprzątaniu tego, co zostało odsunięte na bok. Jeśli chodzi o sytuację na cmentarzu Grabiszyn, sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana. Tam jest szczególna sytuacja, są wąskie przejścia, jest dużo nagrobków, jest bardzo dużo drzew. Drzewa rosną blisko siebie, poprzewracały się, a część konarów jest nadłamana i jeszcze zwisa. Do usuwania takich szkód potrzebne są ekipy specjalistyczne, ekipy alpinistyczne, potrzebne są wyspecjalizowane osoby i sprzęt, osoby, które wejdą na drzewo i usuną zwisające konary. Taki zwisający konar grozi tym, że spadnie komuś na głowę, kto będzie przechodził na cmentarzu lub spadnie choćby na nagrobek i zniszczy go. Dlatego w tym czasie nie wolno odwiedzać cmentarza Grabiszyńskiego, nie wpuszczamy wizytujących, a także nie wpuszczamy osób wjeżdżających samochodami, nawet w terminie nieco dłuższym, bo do końca przyszłego tygodnia. Zaplanowane pogrzeby odbywają się, natomiast żałobników Wpuszczamy na teren cmentarza w ten sposób, że zbieramy ich grupami i grupami przeprowadzamy wyznaczonymi bezpiecznymi ścieżkami do miejsca pochówku. Dla innych osób odwiedzających teren cmentarza jest zamknięty przynajmniej do 24 lipca, natomiast ze względu na wielkość zniszczeń jest takie prawdopodobieństwo, że ten teren ulegnie jeszcze wydłużeniu i na teren cmentarza nie będzie można wchodzić przez dłuższy czas.
Zatem skutków burzy ciąg dalszy. Natura po raz kolejny pokazała swoją siłę, a nam ludziom pozostaje tylko po niej posprzątać i mieć nadzieję, że w niedługim czasie nie będziemy musieli przekazywać takich informacji.
W budynku klubowym Śląska przy ulicy Oporowskiej odbyła się konferencja trenera Tadeusza Pawłowskiego poświęcona meczowi rewanżowemu drugiej rundy eliminacyjnej do Ligi Europejskiej pomiędzy IFK Göteborg a Śląskiem Wrocław.
Podczas konferencji na dzień przed wylotem do Szwecji wciąż wyczuwalna była atmosfera porażki z Legią na inaugurację sezonu. Trener nie uważa jednak wcale, że jeszcze przed tamtym meczem jego piłkarze myślami byli w spotkaniu z Göteborgiem.
Nie przegraliśmy z Legią na boisku, tylko mentalnie. Trzy bramki, stałe fragmenty gry. Przeanalizowaliśmy. We wszystkich aspektach byliśmy równorzędnym zespołem. Nawet posiadanie piłki większe. W jednym aspekcie byliśmy słabsi od Legii. Legia oddała 16 strzałów na naszą bramkę, 9 celnych, 4 bramki. Śląsk oddał 14 strzałów na bramkę Legii, w tym 2 celne. To mówi wszystko za siebie.
Do udanych na pewno tego meczu nie zaliczy jeden z nowych nabytków Śląska, Marcel Gecow, który zmarnował sytuację sam na sam i nie ustrzegł się kilku łatwych technicznych pomyłek. Trener nie szuka jednak winnych indywidualnie, wie, że przegrali wszyscy.
To nas nauczyło, że trzeba zawodników wcześniej sprowadzać, żeby oni byli od początku okresu przygotowawczego. Marcel jest dokładnie z dzisiejszym dniem tydzień u nas, jak zaczął trenować. Dlatego trzeba spokojnie, spokojnie poczekać. Ja byłem zawiedziony postawą nas wszystkich.
Jeżeli chodzi o nadchodzący pojedynek ze Szwedami, to Pawłowski zauważył, że ich przeciwnik jest w całkiem innej fazie sezonu.
Musimy wziąć pod uwagę, w jakiej fazie sezonu jest Göteborg, czyli oni są w środku sezonu, na początku rundy rewanżowej, czyli mają za sobą 16 meczy ligowych, a my jesteśmy po pierwszym meczu, czy byliśmy przed pierwszym meczem.
Wszyscy liczą na progres i na to, że wojskowi się rozkręcą. Miejmy tylko nadzieję, że nastąpi to wcześniej niż później. Kluczem do tego na pewno jest aklimatyzacja nowych nabytków w klubie i zrozumienie przez nich filozofii gry Śląska.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym dzienniku 71news. Na kolejne wiadomości zapraszamy już jutro o godzinie 17:15. Do zobaczenia.